Dobrze, cześć, witajcie w moim <clears throat> kolejnym filmiku. Dzisiaj mianowicie mam dla Was y, rzeczy z koncertu z Violetty Live. E, naprawdę przepraszam Was, że jest tak późno, bo już Violetta Live była no dosyć dawno. Ale po prostu nie miałam czasu zbytnio kręcić wtedy filmików. No i po prostu nie nakręciłam tego, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie, bo teraz właśnie to dla Was kręcę. Dobrze. A więc pierwszą rzeczą, jaką sobie kupiłam, to jest taka, taka torba. Na przykład można do niej włożyć sobie jakiś telefon, nie wiem, jakieś takie drobne rzeczy. I tutaj ją się odpina od takiego, no od tego się ją odpina i może być taka sama, bez tego, bez tej zawieszki. I na przykład ta zawieszka może być na telefon czy coś. I tutaj jest napis Violetta Live, takie napisy. O. Dobrze, więc to była taka pierwsza rzecz. I tak się prezentuje. Dobrze, kolejną rzeczą to jest taki daszek koncertowy z gazety, no specjalnej gazety z koncertu. Ją, można, ją kupiłam w kiosku. Może większość z Was ją ma. I tutaj w niej był właśnie taki daszek koncertowy i plakaty z Violetty, z Violetty Live, które już sobie przywiesiłam. No i on jest takim normalnym daszkiem. Tutaj ma taką tini, Violetta Live napis. A z boku to tutaj The Concert jest napis. No i ogólnie tak się prezentuje. Kolejną rzeczą, bez której oczywiście nie można było wejść na koncert, no chyba, no chyba wiecie, o co mi chodzi. Są to bilety. Dwa bilety takie. Ym, tutaj powiem wam, w jakim rzędzie byłam, na której godzinie. A więc ja byłam dwudziestego dziewiątego marca o godzinie dziewiętnastej w sektorze S, rząd trzeci, miejsce piętnaste. I zapłaciłam za ten bilet dwieście dwadzieścia dziewięć złotych. I z tyłu to on wygląda tak, tutaj takie zasady, co można wnieść, co nie. I teraz kolejny bilet, on też był w sektorze S, w rzędzie trzecim, miejsce szesnaste. I też za niego zapłaciłam dwieście dwadzieścia dziewięć złotych.
Dobrze, kolejną rzeczą to jest taki plakat. Jego się rozkłada, ale w środku już jest takie Ciao Lovers, tutaj, tutaj jest coś napisane, nie wiem co. Coś chyba o Violecie Live. To jest taka viola, fajna. I tutaj Quertios Lovers. Też coś tu jest napisane chyba o Violecie Live, tak myślę. Ym, rozwinę go wam. Yy, poczekajcie na chwilę. No więc w całości on się właśnie tak prezentuje. Jest na serio dosyć duży. Jest to chyba X X L lub X X X L plakat. I tutaj mamy napisane wszystkie miasta, które są, które, no koncerty z Live, miasta, w którym się odbyły. No i tutaj mamy taki, taką Tini, tam napis Violetta Live dwa tysiące piętnaście European Tour. I tutaj są te miasta wypisane. A z drugiej strony to tutaj mamy coś takiego. Więc to już Wam pokazywałam te, te dwie rzeczy, te dwie zapiski. A tutaj jest, są postacie, które grają w Violetcie. Tylko dziwię się, że nie ma tutaj Tini. Hmm. Są wszyscy oprócz Tini, ale to nieważne. Więc jest Maxi, Broadway, Nati, Diego, Federico, Leon, Ludmiła i Kamila. I są tutaj pod spodem ich prawdziwe imiona, na przykład Facundo Garbane, Samuel Nascimento, Albarico Navarro, no i tak dalej. To jest taka Tini. A tutaj reklama gry Tsum Tsum, takich pluszaków. I też można było tam na koncercie kupić. No, a tutaj są słowa do En Mi Mundo. Właśnie tak. No i tutaj takie zdjęcia Tini. Dobrze, poczekajcie, muszę to złożyć. Dobrze, i teraz już ostatnią rzeczą z koncertu jest taka flaga. Akurat dużo osób ją kupowało. Tam chyba cała arena miała taką flagę. No i tutaj jest taka viola. Napis Violetta Live. Niestety ten patyk mi się trochę wygiął, ale to nie szkodzi.
No i tak się prezentuje. No i to by było wszystko. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. I mam jeszcze taką prośbę. Yy, może napiszcie mi w komentarzu, w jakim programie obrabiacie filmy i no i po prostu napiszcie mi, co robicie, w jakim programie to robicie. No, takie rzeczy dotyczące obrabiania. Bo właśnie mm, bardzo bym chciała obrabiać filmiki, na przykład Wirowerka to super robi. I wiem, że obrabia w Windows Movie Maker, ale nie wiem, jak ona to robi, że takie fajne rzeczy jej wychodzą, więc napiszcie mi, w jakich programach wy to robicie i jak to robicie. Dobrze, a więc to by było na tyle. Kolejny filmik powinien się pojawić już niedługo. No i komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. No i oczywiście komentujcie. A więc cześć!